Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. 11. Przyszłość startupów w Polsce. 11 kwietnia rola ekosystemu startupowego. Zagadnienia. 1 kwietnia 2011 roku definicja ekosystemu startupowego. 2 kwietnia 2011 roku kluczowe elementy ekosystemu startupowego. 3 kwietnia 2011 roku wsparcie rządowe i instytucjonalne. 4 kwietnia 2011 roku edukacja i mentoring. 5 kwietnia 2011 roku przykłady narzędzi i platform wspierających ekosystem startupowy. 6 kwietnia 2011 roku podsumowanie. Rola ekosystemu startupowego jest kluczowa dla rozwoju i sukcesu młodych firm. W Polsce, podobnie jak na całym świecie, ekosystem ten obejmuje różnorodne elementy, które wspierają przedsiębiorczość, innowacje i rozwój startupów. Poniżej znajduje się szczegółowy opis roli ekosystemu startupowego, wraz z praktycznymi przykładami i narzędziami pomocnymi w jego zrozumieniu. Ekosystem startupowy. Jest to sieć współpracujących ze sobą podmiotów, które wspierają rozwój startupów na różnych etapach ich działalności. Obejmuje to inwestorów, inkubatory, akceleratory, uniwersytety, organizacje rządowe, mentorów, doradców oraz różnego rodzaju wydarzenia i społeczności. Inkubatory i akceleratory. Inkubatory, organizacje, które oferują wsparcie dla bardzo młodych firm, zazwyczaj w formie dostępu do biur, szkoleń, mentorów oraz podstawowych zasobów. Przykłady to inkubator technologiczny w Warszawie, Krakowski Park Technologiczny. Akceleratory, programy, które pomagają startupom w szybszym rozwoju poprzez intensywne mentoringi, warsztaty oraz dostęp do sieci inwestorów. Przykłady to Google for Startups, Hub. Inwestorzy i fundusze VC. Aniołowie biznesu, inwestorzy indywidualni, którzy inwestują swoje własne środki w startupy na wczesnym etapie rozwoju, często oferując również doradztwo i kontakty. Fundusze Venture Capital, VC, firmy inwestycyjne, które finansują startupy w zamian za udziały. W Polsce aktywne fundusze to m.in. MCI Capital, Speed Up Group. Społeczności i sieci kontaktów. Meetupy i konferencje, wydarzenia branżowe, które umożliwiają nawiązywanie kontaktów, wymianę wiedzy i doświadczeń. Przykłady: Wolves Summit, InfoShare. Online Communities, platformy i grupy online, takie jak grupy na LinkedIn, Slack, czy dedykowane fora internetowe. Programy i inicjatywy rządowe. PARP, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, oferuje różne programy wsparcia finansowego, doradczego i szkoleniowego dla startupów. NCBR, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, wspiera projekty badawczo-rozwojowe, które mają potencjał komercjalizacji. Regulacje i ulgi podatkowe. Ulgi podatkowe, programy ulg podatkowych dla inwestorów oraz startupów, które inwestują w badania i rozwój. Regulacje sprzyjające przedsiębiorczości, polityki mające na celu uproszczenie procesów administracyjnych związanych z zakładaniem i prowadzeniem działalności gospodarczej. Programy edukacyjne. Kursy i warsztaty, organizowane przez uniwersytety, akceleratory oraz firmy prywatne. Przykłady to Szkoła Pionierów PFR, różne bootcampy programistyczne. Studia MBA i inne programy biznesowe, oferty edukacyjne na wyższych uczelniach, które przygotowują przyszłych przedsiębiorców do prowadzenia własnych firm.
Mentoring i doradztwo. Mentorzy z doświadczeniem, doświadczeni przedsiębiorcy, którzy oferują wsparcie i porady dla młodszych startupów. Przykłady: programy mentoringowe w ramach inkubatorów i akceleratorów. Doradcy biznesowi, profesjonaliści z różnych dziedzin, którzy pomagają startupom w rozwijaniu strategii biznesowych, marketingu, finansów itd. Programy do zarządzania projektami. Trello, narzędzie do zarządzania projektami, które pomaga zespołom w organizacji zadań i procesów. Asana, platforma do zarządzania pracą zespołową, która pozwala na planowanie, organizowanie i śledzenie postępów w projektach. Platformy crowdfundingowe. Kickstarter, platforma crowdfundingowa, która umożliwia startupom zbieranie funduszy na realizację swoich projektów. Polak Potrafi, polska platforma crowdfundingowa, wspierająca różnorodne inicjatywy i projekty. Programy analityczne i CRM. HubSpot, system CRM, który pomaga startupom zarządzać relacjami z klientami i automatyzować procesy marketingowe. Google Analytics, narzędzie do analizy ruchu na stronie internetowej, które dostarcza informacji na temat zachowań użytkowników i skuteczności kampanii marketingowych. Ekosystem startupowy w Polsce odgrywa kluczową rolę w rozwoju i sukcesie młodych firm. Składa się on z wielu elementów, w tym inkubatorów, akceleratorów, inwestorów, społeczności, wsparcia rządowego, edukacji i mentoringu. Zrozumienie i umiejętne korzystanie z zasobów dostępnych w ekosystemie może znacząco przyczynić się do sukcesu startupu, oferując nie tylko wsparcie finansowe, ale także cenne know-how, kontakty i narzędzia potrzebne do dynamicznego rozwoju. Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. 11. Przyszłość startupów w Polsce. 11 kwietnia rola ekosystemu startupowego.